Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku Zbieracza Rozbieracza Jacka Recyklera. Witam Was w niedzielę. W zasadzie niedzielę po południu mamy. Dzisiaj chłodniejszy dzionek, więc postanowiłem sobie go spędzić tutaj, w moim królestwie złomowym. A co robię? Segreguję trochę narzędzi, trochę czyszczę, przywracam do życia, broń Boże, nie nazwę tego renowacją, bo siedzę tylko i czyszczę. Przywracam do życia takie rzeczy jak wiertarki ręczne, maszynkę. To zaraz Wam zademonstruję, jak to teraz działa po oczyszczeniu, po nasmarowaniu. Tu brak kamienia, ona jeszcze nie jest na sprzedaż. Teraz zobaczycie, co robię. W zasadzie czyszczę te stare ściski. Jeden tam leży, drugi. Zaraz wszystko Wam zademonstruję, jak działa po oczyszczeniu. Broń Boże, broń Boże, powtarzam, nie nazywam tego renowacją, tylko przywracaniem do stanu użytkowania. I powiem Wam tak. Patent z krzesełkiem obrotowym jest mega. Naprawdę fajnie ułatwia mi pracę. Siedzę sobie na starej kanapie i sobie czyszczę, szlifuję, smaruję. Brak tylko mi jeszcze blaciku, ale to sobie ogarnę. Na razie tylko tak na próbę. Patent mega. Was wsadzam na statyw i zobaczycie, jak to wszystko fajnie wygląda. Zacznę od maszynki do ostrzenia. Wczoraj jeszcze było ciężko nią kręcić dwoma rękoma. Wystarczyło rozebrać środek, wyczyścić z opiłków metalu, bo widocznie nigdy nie była smarowana, nasmarować. Teraz zobaczcie, jak się kręci. Brak tylko kamienia, nakrętki. Będzie elegancka maszynka. Takie prace dzisiaj przy niedzieli. Maszyneczka super. Teraz wiertareczka ręczna. Stała, nie szło nic zrobić. Tryka aż miło. Wszystko chodzi luźniutko, czyściutkie, zero korozji. Znaczy zero korozji. Jest tam powierzchowna rdza. Ja mówię, to nie jest renowacja, tylko przywrócenie do stanu użytkowalnego. Ścisk duży, ciekawy taki, co mu pokazywałem go już na którymś odcinku. Nie kręcił się, chodzi luźniutko, wszystko jak powinno.
Przywrócone do stanu użytkowania, przywrócone. W obecnej chwili czyszczę ten ścisk. Też go widzieliście na którymś filmie. Jedna wielka bryła gruzu, rdzy. Już się kręci, chodzi. Pozostało do oczyszczenia jeszcze trochę rdzy, troszkę do przeszlifowania. Brudne, tak samo jak moje ręce. Ja sobie dalej skrobię. Pokażę Wam, jak to działa na tym krzesełku. Mówię Wam, fajna sprawa. Siedzisz sobie na wersalce i czyścisz sobie. To jest to, co ja lubię, nie? Tak naprawdę. Przywrócić do stanu użytkowania. Ten, kto robi takie rzeczy, ten wie, że jaka satysfakcja jest bardzo fajna. I to będzie niepotrzebne, ale ja mam satysfakcję, że uratowałem to ze złomu. Komuś to posłuży, a ja to przywróciłem do stanu użytkowania, bo jeszcze 20 minut temu wyglądało jak, no co, bryła gruzu. Sama rdza i korozja. Co chwilę wpada tu moja córeczka trochę mi pomóc. Taka jest, ona powinna chyba się urodzić chłopakiem, bo lubi robić to samo co ja. Naprawdę robi wszystko to samo co ja. Patent z obrotowym krzesełkiem. Mówię, tylko brakuje blatu i będzie super. Wiem, można zrobić to szybciej. Wziąć Boscha, szczotę i jazda. Ale ja lubię takie sposoby. A dzisiaj pogoda sprzyja. Jest chłodek, wiaterek, popaduje deszcz. Nic, tylko sobie usiąść i zrobić coś pożytecznego. Także co, nie będę marudził. Jeśli się podobało, to wie ta, co ma ta robić. Zapraszam Was do następnego. Mam nadzieję, że jutro. Trzymajcie się, hej.